Hej, dzisiaj mam dla Was backstage sesji buduarowej, którą wykonałem w moim studio. O piękny makijaż i włoski zadbała Ania, a przed moim obiektywem stanęła Neus. Naszym głównym propem do tej sesji było to stare, wielkie lustro, które trochę mi zajęło, żeby znaleźć na marketplace dokładnie takie, jakie chciałem, ale na szczęście się udało. Kiedy dziewczyny się szykowały, ja wziąłem się za budowanie setupu. Musiałem wziąć pod uwagę to, że na zdjęciach będzie widać to, co jest w odbiciu lustra, ale również to, co stoi za nim. Postanowiłem więc zbudować ścianę, używając do tego backdropu i całkiem fajnie to wyszło. Oczywiście trzeba było zadbać też o to, żeby lustro było dobrze wymyte, żebym nie miał później dużo obróbki w Photoshopie, ale podobno jestem dobry w myciu okien, więc i z lustrem sobie poradziłem. A jako ciekawostkę dodam jeszcze, że Neus nie jest modelką i nigdy wcześniej nie pozowała do tego typu sesji. Tu widzicie już gotowy setup. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to postanowiłem, że nie będę błyskał, a użyję tylko światła, które wpadało przez okno na setup i żarówki, która jest na górze na suficie. Wykonaliśmy naprawdę sporo różnych póz. Bardzo zależało mi na tym, żeby na zdjęciach było widać zarówno to, co jest w odbiciu lustra, jak i modelkę, która jest przed tym lustrem. Więc trochę musiałem kombinować tutaj z kadrowaniem i z kątami, ale efekty są naprawdę świetne. Udało mi się zrobić ponad 100 dobrych zdjęć. Finalnie z tego wybrałem takich naprawdę, naprawdę wow 21 i mam już plan na to, jak je obrobić. Mam już w głowie, jak chcę, żeby finalnie one wyglądały. Więc całkiem niedługo pojawią się one na moich socialach, na Instagramie, pewnie na Facebooku i przypuszczam, że wrzucę też bloga z tej sesji razem z finalnymi zdjęciami na moje www, więc zapraszam do śledzenia moich poczyniań i dzięki bardzo za oglądanie. Hej!